Gotowe, teraz jeszcze poszukam przynęty. Pójdę na chwilę do lasu, może tam coś znajdę. Ale w tym lesie jest ciemno. Ciekawe, czy uda mi się tutaj cokolwiek znaleźć, co by mi się przydało. A! Cholera, czemu ja muszę się wiecznie przewracać, nie wiem o co. Jeszcze trochę i normalnie zabiję się o głupi kamień czy korzeń nie wiem gdzie. He? Ej, czy to jest to, czego szukałam? Te jagody będą się idealnie nadawać na przynętę. Nazbieram też trochę do jedzenia, tak na zaś. Dobrze, że miałam przy sobie jakiś woreczek foliowy. Okej, wystarczy. Teraz jeszcze poszukam czegoś na spławik. Tylko co to mogłoby być? Hmm. Hmm? Ej, ta szyszka wygląda dosyć spoko jak na spławik.